Dobra, ja otwieram pierwsza. No i co my tu mamy? O nie! Obrzydliwe kurze łapki. Może chcecie spróbować? No dalej mi ja jedz. Jesteście wredni. Ble, co za ohyda. Ojej, zaraz zwymiotuję. Fu! Masakra, jest ich tak dużo. O nie. Ja też zaraz zwymiotuję. Muszę odejść. Na razie, Mia. Dobra, Kate, teraz zdecydowanie twoja kolej. Wow, jaki wspaniały tort! Super, Kate ma szczęście. To ciasto smakuje rewelacyjnie. Okej, a teraz wszystko zgrabnie pokroimy. Super. Ja też zjadłbym taki torcik, mam pomysł. Ej, ślicznotko, jesteś taka słodka, tak jak twoje ciasto. Bo się zaraz zarumienię, dziękuję. Poczęstujesz mnie? Ej, co wy tu robicie? A masz, Mike.